Dzień dobry Państwu. Wielka to przyjemność powitać Państwa na szkoleniu, szczególnie, że podejmiemy dziś wspólnie bardzo ważny, a równocześnie trudny temat roli błędu w procesie uczenia się uczniów. Chciałbym zaprosić Państwa do wspólnej refleksji na temat tego, jak wykorzystać błąd popełniony przez ucznia, aby stał się dla niego pozytywnym doświadczeniem, nie zaś źródłem poczucia porażki. Program naszego spotkania będzie wyglądał następująco. W pierwszej kolejności zastanowimy się nad rolą błędu w procesie zdobywania nowych umiejętności. Następnie przyjrzymy się najczęściej popełnianym przez uczniów błędom i sposobom zaradzenia im. W dalszej części przedstawię Państwu przykłady możliwych do zastosowania strategii pracy z błędem wspierających proces uczenia się uczniów. Na koniec porozmawiamy o tym, jakie działania warto podjąć w wymiarze ogólnoszkolnym, aby zmienić kulturę pracy szkoły w odniesieniu do błędu. Ważna tutaj będzie zarówno wzajemna współpraca grona pedagogicznego, jak i praca z rodzicami uczniów nad zmianą ich nastawienia do błędu. A więc, drodzy Państwo, zaczynamy.